W marketingu sieciowym ogromną energię wkładamy w pozyskiwanie nowego klienta. Umawiamy spotkania, prezentujemy, pokazujemy produkty, finalizujemy sprzedaż i czujemy satysfakcję. A co potem? W większości przypadków cisza. Zostawiamy tego klienta samemu sobie, a potem dziwimy się, że on nie wraca. Przez lata obserwowałem, jak ludzie tracą klientów, którzy naprawdę chcieli kupić ponownie, ale zapomnieli hasła do logowania, coś nie zadziałało w systemie, albo po prostu nikt się nimi nie zainteresował i poszli do konkurencji. To jest jak napełnienie wiadra, które ma na dole dziurę, ciągle dolewasz nowej wody, ale stara cały czas ucieka. Dziś pokażę Ci, jak załatać tę dziurę, jak sprawić, by Twoi klienci nie tylko wracali, ale robili to z przyjemnością i regularnie. To jest jedna z najważniejszych umiejętności, która odróżnia amatora od profesjonalisty budującego stabilny i powtarzalny dochód w marketingu sieciowym. Cześć, z tej strony Emin Akdogan, a dziś porozmawiamy o ponawianiu zamówień, czyli o czymś, co wielu osobom wydaje się trudne albo niewygodne, bo kojarzy się to ze sprzedażą, a w rzeczywistości to nic innego jak właśnie sprzedaż. Ale spokojnie, zapomnij o wciskaniu i byciu nachalnym. Chciałbym, abyśmy w ogóle zamienili w swojej głowie słowo potrzeba klienta na bardziej praktyczne, czyli problem. Bo problem klienta to właśnie jego potrzeba. A sprzedaż to umiejętność oferowania gotowych rozwiązań na problemy klienta w tak atrakcyjny sposób, że on sam podejmuje decyzję o zakupie. Kiedy masz w sobie szczerą intencję pomocy, a nie tylko chęć zarobienia prowizji, klient to czuje i o wiele chętniej kupuje. Zanim przejdziemy do technik, musisz zrozumieć jedną fundamentalną rzecz o dzisiejszym świecie. Żyjemy w erze konsumpcjonizmu, gdzie ludzie chcą i lubią wydawać pieniądze na doświadczenia, na przyjemności, na lepszą jakość życia. Dziś modne jest wydawanie, a nie chomikowanie każdej złotówki w skarpecie. Dlatego zapamiętaj tę złotą zasadę. Twoi klienci i tak wydadzą swoje pieniądze. Jeśli nie u Ciebie, wydadzą je gdzie indziej. Twoim zadaniem nie jest zmuszać ich do zakupu, ale pokazać im, że wydając je u Ciebie, robią najlepszy interes. Ludzie mają już w sobie gotowy mechanizm wydawania. Ty musisz tylko być najlepszym rozwiązaniem ich problemów. Zanim zaczniesz działać, musisz mieć solidne podstawy. Dlatego po pierwsze, zdefiniuj, z kim pracujesz. W naszej branży mamy trzy typy klientów. Klient z ręki tak zwanej. Sprzedajesz mu produkt bezpośrednio i sam się z nim rozliczasz. Klient z linku zamawia samodzielnie przez Twój link referencyjny. Oraz klient zarejestrowany. Jest to bardziej formalne, bo jest on w Twojej organizacji, ale kupuje tylko dla siebie jako konsument. Z mojego doświadczenia jasno wynika, że najbardziej opłaca się budować bazę klientów zarejestrowanych. Dlaczego? Bo masz dostęp do historii ich zamówień, możesz śledzić ich aktywność, a firma wspiera Cię dodatkowymi narzędziami. To pozwala budować prawdziwą skalę biznesu.
Po drugie, ustal formę komunikacji. Zanim zaczniesz proponować kolejne zakupy, musisz mieć na to przyzwolenie. Powiedz mi, Mariola, czy będzie to dla Ciebie w porządku, jeśli co jakiś czas odezwę się do Ciebie z informacją o ciekawej promocji albo o tym, co nowego aktualnie jest w ofercie, tak żebyś była na bieżąco i żeby nic co korzystne Cię nie ominęło. Mariola, czy będzie to dla Ciebie w porządku? Prawie każdy na to pytanie odpowie tak, pewnie, jasne, dziękuję Ci bardzo. To daje Ci zielone światło do kontaktu i buduje relację opartą na zaufaniu, a nie na presji. No i po trzecie, ustal terminy kontaktów. Zaplanuj swój rytm pracy. Czy będziesz się kontaktować raz w miesiącu, czy na przykład przy specjalnych okazjach, a może będzie to przy dniach wypłatowych, czyli 5, 15 czy 25 każdego miesiąca, kiedy klienci mają więcej luźnych środków. Ustal system, zapisz go w kalendarzu i po prostu się go trzymaj. Bądź obecny w kluczowych momentach, bo Twoja praca nie kończy się na wysyłaniu paczki czy wprowadzeniu klienta do systemu. To, co robisz po pierwszym zakupie, decyduje o tym, czy klient w ogóle wróci. Teraz kilka ważnych momentów. Pierwszym z nich może być wspólne otwieranie paczki. Gdy klient odbierze paczkę, zadzwoń do niego. Nie musisz być tam fizycznie, ale powiedz: cześć, widzę, że paczka jest już u Ciebie. Masz chwilę, żebyśmy ją razem otworzyli? Chcę jeszcze raz pokazać Ci, wytłumaczyć, jak prawidłowo używać tych produktów, żebyś miał możliwie jak najlepsze efekty. To buduje Twoją pozycję eksperta oraz eliminuje ryzyko, że klient użyje czegoś źle i zniechęci się. I jest świetną okazją, by opowiedzieć o innych produktach i budować z nim relacje. Drugim momentem jest pilnowanie produktów w domu. To jest genialna i prosta metoda. Jeżeli jesteś użytkownikiem produktów, które oferujesz, to wiesz dokładnie, jaka jest ich wydajność, czy starczają na 2 tygodnie, miesiąc czy 3 miesiące. Zapisujesz je w kalendarzu, kiedy klient zamówił dany produkt oraz jaka jest jego przewidywana data końca. Następnie planujesz kontakt na tydzień przed tym terminem, kiedy mu się to skończy. Dzwonisz i mówisz: hej Aniu, dzwonię do Ciebie, bo widzę, że Twój ulubiony krem niedługo się skończy. Chciałbym zadbać, żebyś miała ciągłość pielęgnacji, byś miała jak najlepsze efekty. I pytanie, czy przygotować dla Ciebie kolejne zamówienie, żeby paczka do Ciebie doszła na czas. W ten sposób dbasz o efekty swojego klienta, pokazujesz profesjonalizm i zabezpieczasz stałe zamówienia w swoim biznesie. I pamiętaj o naszej złotej zasadzie, czyli klient świadomy to klient stały. Twoim zadaniem jest go edukować. Po pierwsze, organizuj spotkania edukacyjne 1 na 1. Spotykaj się też z klientem na kawie bądź online, żeby opowiedzieć mu więcej o filozofii marki lub o działaniu kluczowych składników. To jest idealny moment na tak zwany cross-selling, czyli dosprzedaż produktów z innej kategorii. Jeśli klient stosuje suplementy, opowiedz mu przy okazji o kosmetykach z tej samej linii. Po drugie, wykorzystaj siłę grupy. Stwórz zamkniętą grupę na Facebooku lub listę ogłoszeniową na WhatsAppie dla wszystkich swoich klientów. Możesz tam publikować regularnie efekty przed i po, bądź pozytywne opinie innych klientów, albo krótkie historie, czy nawet informacje o produktach. Raz przygotowany materiał dociera od razu do wszystkich klientów naraz, a Twoi klienci wzajemnie mogą się inspirować, widząc, że nie są sami.
Po trzecie, zapraszaj na spotkania z ekspertem. Zorganizuj webinar lub spotkanie na żywo z kimś, kto jest autorytetem w danej dziedzinie, dietetykiem, kosmetologiem. Ludzie uwielbiają zdobywać wiedzę od ekspertów, a to wzmacnia ich zaufanie i chęć zakupową. Nagradzaj też lojalność i wykorzystuj okazję. Lojalność warto nagradzać, a każda do tego okazja jest dobra, żeby się przypomnieć. Po pierwsze, stwórz prosty program lojalnościowy. Ta metoda sprawdza się świetnie u klientów z ręki. Ustaw zasadę, gdzie klient na przykład, który u Ciebie zrobi 4 zamówienia na kwotę nie mniejszą niż 250 zł każde, otrzymuje od Ciebie prezent o wartości X. To motywuje do regularności, a Ty nie obniżasz ceny produktu i nie psujesz rynku w ten sposób. Po drugie, wykorzystuj okazję w kalendarzu. Dzień Matki, Boże Narodzenie, Dzień Babci, początek wiosny. W ciągu roku jest mnóstwo sytuacji, w których ludzie kupują prezenty. Przygotuj gotowe szablony ofert z propozycjami produktów na daną okazję. Raz opracowany szablon możesz potem wysyłać do wszystkich swoich klientów, oszczędzając masę czasu. Po trzecie, poproś klienta o zorganizowanie spotkania dla znajomych. To działa rewelacyjnie. Klient sam staje się gospodarzem wydarzenia, czuje się wyróżniony i zaangażowany. Jego znajomi kupują w luźnej, przyjaznej atmosferze, a on, słuchając jeszcze raz o produktach, często ponownie czuje potrzebę, żeby coś zamówić. A na koniec chcę Ci przypomnieć moją ulubioną i jedną z najskuteczniejszych metod na rozmowę przez telefon. Minimum raz w miesiącu zadzwoń do swojego klienta. Zapytaj go o efekty, o jego samopoczucie, czy po prostu o potrzeby. Nic nie buduje relacji i nie zamyka sprzedaży tak dobrze, jak szczera ludzka rozmowa. A, i jeszcze pamiętaj o jednej niezwykle ważnej rzeczy. Każdy Twój zadowolony klient to potencjalny partner biznesowy. Warto przynajmniej raz na jakiś czas subtelnie pokazać mu możliwość zaangażowania się w biznes. Jeśli się zdecyduje, jego zakupy staną się naturalne i powtarzalne, bo będą częścią jego własnej aktywności biznesowej. Wejdź w buty swojego klienta, dbaj i obsługuj swoich klientów tak, jak sam chciałbyś być obsługiwany. Pomóż im oszczędzić czas i pieniądze. Doradź, przypomnij, zaopiekuj się. To prawdziwy klucz do powtarzalnych zamówień i zdrowego, rosnącego Twojego biznesu.